Aha, i on teraz... Nie! Kurwa, co? Ehe, ehe, jestem chory, bo spalam gibony. Bo spalam gibony. Jak pożary w Amazonii, mopki upierdalam naraz, jak kanibal, ale goryl. Siema wszystkim, z tej strony oczywiście ja, Franek. Witajcie. Dzisiaj generalnie gramy sobie Bedwarsy. Uznałem, że teraz robię odcinki co drugi dzień, a więc aby robić co drugi dzień odcinki, potrzebuję trochę więcej kontentu. I więcej kontentu, że tak powiem, przysporzę sobie poprzez robienie odcinków z serii Bedwars po prostu. A seria Bedwars będzie polegała na tym, że gram sobie chillowe rundki w Bedwarsy, powiedzmy trzy cztery, na różnych serwerach. I co odcinek po prostu wy wybieracie dla mnie serwer. Będzie ankieta, będą ankiety, na jakim serwerze mam zagrać następnym z Bedwarsów. Ale żeby tutaj osoby, które wolą nowy content, nie pomyślały sobie, Jezu, Franek, serio, jak kurwa możesz jeszcze w te Bedwarsy grać, to planuję oczywiście przejść na nowy content też. Też oczywiście planuję to zrobić, ale po prostu żeby zapełnić pustkę, bo nie mam niestety tyle pomysłów i takich ciekawych, żeby wiecie, żeby robić odcinki co drugi dzień. Więc żeby zapełnić tą pustkę, będę robił odcinki z typowo po prostu chillowych Bedwarsów. Też chcę do tego wrócić, bo dawno nie było takich, wiecie, chillowych, normalnych Bedwarsów, a nie typu, że
Bedwars, ale co fraga, spalam do Wojda, Bedwars, ale kiedy dostanę martwicy, macicy, muszę spać do Wojda, Bedwars, ale jak dostanę zakażenia jajowodu, muszę zjeść maka.
wiecie, takie takie totalne gówna, co nie? Już mnie to tak przerażało, już mnie tak cringe'owało, jak oglądałem te filmy niektóre, że uznałem, kurwa, czemu nie zrobić w, w serii po prostu, gdzie sobie gram, gdzie pokazuję moje skillsy w Bedwarsach albo brak skillsów i po prostu na chillu sobie gram, bez, bez spiny, znaczy ze spiną, bo trudno na Kokscrafcie o brak spiny, ale gdzie wiecie, gdzie po prostu nie gram jakichś challenge z, z gównianych innych tego typu rzeczy głupich. W ogóle, co to są za lagi? Co? Co kurwa? Siema? No, spoko, okej. Okay. Nie, nie zrozumiałe to dla mnie było, no ale okej, okej. No i chuj, kurwa. No nie wiem, tak nie rozumiem tego, kurwa. Co tak laguje? No, kurwa! A spier... Nie no, kurwa, to jest, to jest szok po prostu. Tu się nic nie da zrobić, są takie lagi.
No kurde, no ty, ty, kurwa! Jak dalej ten kokscraft będzie tak lagował, to spierdalam stąd zaraz na Craftplaya, naprawdę. Już pierdolę to. W ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, czy wy też tak macie, ja tak mam zawsze, że jak się nie wyśpię, nie umiem robić GodBridge'a. Jak normalnie umiem robić GodBridge'a, jak się wyśpię, nie wiem, pójdę o pierwszej nocy spać, przed pierwszą, wyśpię się, umiem robić GodBridge'a, super. Nie wyśpię się, pójdę o czwartej, piątej w nocy spać, nie umiem robić GodBridge'a, mam, mam jakby zaburzenia jakieś, kurwa, movemenciarskie, <laughs> naprawdę. To jest tak dziwne. Aż sam się zastanawiam, jak to działa po prostu, przez co to jest. Na chuj straszysz. No nie no, jak ja mam, no jak ja mam kurwa go zabić? Albo on mnie. No to jest kurwa, to jest loteria, naprawdę. Albo ja dostanę takiego laga, że go zabiję, że go za, że, znaczy, albo on dostanie laga, że ja go zabiję, albo ja dostanę laga, że on mnie zabije. No to jest kurwa loteria jebana. Nie, nie ma w ogóle, jak to, jak tego przewidzieć w żaden sposób. Jest pojebane. Dobra, lecę do T N T od razu, do czerwonego. Bo widzę, że on jeszcze do siebie nie wrócił. Po winie z White'em. No i widzicie, teraz go zlagowało, no i chuj, no i on... No i on przegrał teraz. <laughs> Znaczy, no teraz go zlagowało, go, bo go przystawiłem z blokami, więc no, pewnie dlatego. Oho. No dobra, spoko, spoko, byku. Eee, zawijkę stąd rób, no, bardzo dobrze. Już myślałem, że będziesz do mnie szedł, no byku, nie możemy tak robić. Współczuję mu, bo jak pierwszy raz grałem na Coxcrafcie, miałem to samo. Ostatnio właśnie widziałem mój film jakiś stary z Coxcrafta. To miałem kurwa to samo, że za wcześnie wyskakiwałem. O, w ogóle złoty idzie do niego, ale przykro mi. No, pff, no dobra. Ja nie wiem kurwa co on odjebał, ale mi się to podoba. Aha, on chce przez mida iść do mnie. O, spoko. No dobra. Chyba że on po prostu na mida chce iść. No ale dobra, to ja sobie... Czekaj! Spadł? Co, co się w ogóle odjebało, kurwa? <laughs> Jeszcze spadłem na koniec. G G, no dobra, nie wiem. Ja myślałem, że gościu specjalnie ma taką taktykę, żeby do mnie przez mida pójść. Ja pierdolę. A ty? Ja Blady A sześćdziesiąt. No to tutaj chyba był dialog N P C-ów na temat myszek. Typu, ej, jaką masz myszkę, mordo? Ej, ja mam Glorious Model O. A ty? Ja Blady A sześćdziesiąt. Aha, to dlatego taki dobry jesteś.
Co? Nie, kurwa. Z... <laughs> Nie no, jak N P C się teraz zachowałem, autentycznie, no kurwa, poleciałem za gościem, który sam spadł. Oj, współczuję koledze, bo troszkę dostał na, pyr na pyrkę. Cyk, cyk. Nikt do mnie nie idzie chyba z tamtej strony, więc jestem dosyć ucieszony. Mogę szybko pójść do oponenta. Cyk. Oj, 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 witam serdecznie. Witaj w mojej kuchni. W ogóle zauważyliście, że znowu były te, były te takie lagi, że gościu hity dostawał? Spóźnione? Cyk. O! Nie! A, kurwa! Jakbym nie scrollował tylko, kurwa, bym sobie przycisnął ten slot, to może było szybsze działanie. A tak to trochę się zgubiłem. Ty w ogóle zrobiłeś kiedyś coś takiego? Ej, mogę zrobić taki challenge na Bedwarsach, że gram w Bedwars, ale nie mogę, nie mogę używać bindów na przykład. A zobaczcie sobie na moje kontrolsy. To są moje kontrolsy. R jeden, T cztery, X pięć, Z siedem, V osiem, Y dziewięć. Mam tyle bindów, że bez tych bindów bym był kurwa nikim autentycznie. Nie, czekaj, gdzie jest żółty tak by the way? Cyk. Aha, tu się nie dało stawiać. Ale czekaj, ten... Czekaj, co? Aha, okej, dobra, czyli po prostu dostałem spóźnionego damage'a. Myślałem, że w ogóle nie dostanę tego damage'a, to by było dobre. A niestety, dostałem finalnie. Aha, on poszedł do mnie jakoś. Aj, to nie mam beda niestety, dobra. Ja myślałem, że on sobie siedzi w bazie, że jest jakimś N P C-tem jebanym. Kurwa, nie, on po prostu szedł do mnie. I teraz czeka pewnie przed bedem, żeby mi zniszczyć beda. No, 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 <laughs> jest przy bedzie moim. Pewnie ma jakiegoś tego spektatora na górze i on mówi, czy spadam do Voida, czy nie. A nie, czekaj, co? Nie. No, kurwa, co? Czekaj. Co kurwa? Jakby nie zrozumiałem troszeczkę. Pff. Nie wiem, nie zniszczył mi gościu beda, co się odpierdoliło właśnie? Gościu sobie przeszedł i zignorował mojego beda tak po prostu? Nie, nie. Pff, spoko, mi to pasuje. Czy on tam gdzieś idzie? O, idzie, idzie, idzie. Idzie kosmita. Jezu, ten zoom jest tak zajebisty. Mogę sobie zobaczyć jak na fowie jakimś minus... Minus pięćset dosłownie.
Cyk. No i gicior. Cyk. Cyk. I cyk. O kurwa, diaksowa zbroja. Niedobrze. Aha. No dobra, spoko. Nie mam pytań, ci gracze kurwa są tak upośledzeni niektórzy. Ciekawe czy gościu... Aha, up and up, up and up robi. O! Co? Co jest? Do... To jest... Co? Jeszcze go... Co? Kurwa! Ja pierdolę. Co ja odjebałem? Czekaj, będę musiał to zaraz zobaczyć na replay modzie. Nagrywa się, nagrywa się. Uff. Ktoś tu idzie? Nie, Martynka skurwysynka chyba się patrzy. Cześć Martynka. Skurwysynka, idę do ciebie. Tylko na początku kupię sobie jump boosta. Pozwolisz? Cześć Martynka skurwysynka. Hej. Cześć. Tak po prostu pozwoliłaś mi pójść? No dobra, spoko. Też cię lubię. Nie wiem, wydaje mi się, że przez nagrywanie tych odcinków to jeszcze bardziej sobie rozpierdalam gardło, bo jestem chory generalnie. I głównie to, głównie to właśnie przez, głównie to przez gardło, w sensie głównie czuję, że tak powiem, skutki uboczne choroby na gardle, w gardle i w krtani, więc możliwe, że przez to, że gadam teraz do was, to sobie niszczę yy, głos. And PogChamp! <laughs> A wy widzicie, jak się poświęcam dla was, nawet będąc chorym dla was nagrywam. A już mi się kurwa nie chciało leżeć w łóżku, pewnie dlatego po prostu i tyle. Ostatnio miałem takie dziwne sytuacje, że oglądam sobie, przeglądam sobie jakiegoś YouTube'a, nie wiem, na jednej karcie oglądam Multiego, na drugiej e, Kubę Wojewódzkiego, na trzeciej jeszcze Nitra i było coś takiego, że miałem Multiego spauzowanego i Kubę Wojewódzkiego i Nitro normalnie sobie leciał, co nie? I w pewnym momencie wszystkie mi się kurwa karty odtworzyły, tak w jednym momencie, co nie? Spauzowały się wszystkie, odpauzowały się jakby. I generalnie była taka sytuacja, że ja taki w szoku, co nie? Co się dzieje? Co się odpierdala? Jak, jak to możliwe, co nie? No bo ja nic nie naciskałem. Miałem też taką sytuację ostatnio, że nie wiem, przeglądam sobie YouTube'a na kilku kartach i odpala mi się wreszcie jakiś rok taki, co nie? Taki, taka bimbanka i to taka w chuj mocna. I słyszę taki rok, kurwa, spoko, spoko, rok spoko, ale nie jak ci, nie jak ci pierdoli o drugiej w nocy z jakiejś karty. I okazało się, że to z jakiejś innej karty właśnie, na Chromę, odpaliło się wszystko. Nie wiem, co się odpierdala na tym Chromę ostatnio. Czy moja wina, czy co?
Cyk. Cześć. Co on wpierdalał w ogóle? Strasznie był naćpany. Cyk. Oj! Miało być szybciej, a wyszło wolniej trochę. Dobra, pięknie obeda. Musiałeś się pożegnać. Cyk. Cyk. Oj, kur kurwa! W ogóle mam nadzieję, że nigdy mój tata ani mama nie dobierze się do tych filmów z Bedwarsów. Nie dobierze się, bo jak się dobiorą do tych filmów i zobaczą, co ja tutaj gadam, to ja nie wiem. Zasłabnę na zawał, autentycznie. A jest, podskoczyłeś fajnie, kolego. Siema. Aha, go już nie ma, bo on to nie miał beda, więc to jest final kill, zajebiście. O kurwa. Ty czemu tego jumbusa nie wypiłem wreszcie? O! Wypierdalaj stąd. Elo! Nie no, jak ty przeżyłeś, mordo? Nara. Aha, i on teraz... Nie! Kurwa, co? Kurwa!